Nazywam się Grzegorz Kina, mam 44 lata, jestem mieszkańcem Bogatyni od urodzenia i z tym miastem wiążę swoją przyszłość. Dlaczego kandyduję? Zależy mi na naszej gminie i jej mieszkańcach. Nie jestem doświadczonym politykiem, ale też nie zamierzam uprawiać polityki w samorządzie. Ukończyłem Wydział Prawa i Administracji na Uniwersytecie Wrocławskim, byłem przedsiębiorcą, pracownikiem firm prywatnych, państwowych, pracowałem też za granicą. Mam doświadczenie, które pozwala mi zmierzyć się z wyzwaniami, jakie stoją przed Bogatynią, a jest ich wiele. Chcę dać Bogatyni szansę, bo przecież wszystko można zmienić. Wiem, że razem możemy zrealizować nawet najbardziej odważne marzenia związane z tym miastem, z naszym domem Bogatynią. Wiem, jak to zrobić. Mam plan, pomysły i mądrych ludzi rozumiejących, że aby czegoś dokonać, potrzebna jest tytaniczna praca, a efekty przyjdą. Na spotkaniach z ludźmi przedstawiam swój program, słucham opinii, notuję wszystkie uwagi. Chcę zrobić wszystko, aby żyło nam się lepiej, w zgodzie i w radości. Nowoczesne zarządzanie, przejrzyste zasady, 100% zaangażowania. Wiem, że z Waszą pomocą zmienię Bogatynię. Proszę Was o głos.